Dziś kilka słów o pyleniu wiechy. Gdy patrzymy na znamiona kolby, to widzimy, że mają takie małe zadziorki, na które gdy spadnie pyłek kukurydzy, to on się tutaj przyczepia, no i później kiełkuje. No ale żeby spadł, to najpierw musi wiecha zacząć kwitnąć, pylić, a tutaj mamy odmianę, która mimo piątego sierpnia jeszcze nawet nie wysunęła wiechy z pomiędzy liści. Na kolejnej odmianie chcę pokazać, jak wygląda wiecha, która kwitnie pierwszy, drugi dzień. I tutaj widzimy właśnie pylniki na tych białych nitkach, z nich wysypuje się pyłek. Tutaj jeszcze kolejny przykład odmiany, która kwitnie drugi dzień. To są dość późne odmiany typu dent, jesteśmy na Mazowszu. Już przypominam, to jest piątego sierpnia. Ta odmiana ma akurat tutaj dwie kolby i dzięki temu, że ta wiecha dopiero rozpoczęła kwitnienie, pewnie obydwie będą dobrze zapylone. Pytanie, czy kukurydza je wyżywi. Kolejna odmiana jest o jeden dwa dni wcześniejsza. Tutaj widzimy już całkiem sporo pylników na wiesze, z których wysypuje się pyłek. Przeszedłem na odmiany średnio wczesne, gdzie widzimy, że na ziemi już leży całkiem sporo pylników, ale jeszcze ciągle pojawiają się nowe, które dopylą do końca te kolby, których znamiona widzimy w tle. Na koniec zostawiłem najważniejsze, czyli odmiana, która zakończyła kwitnienie. Widzimy, że pylniki spadły na glebę, na wiesze nie pojawiają się żadne nowe. Na takiej odmianie po kilku dniach po zakończeniu pylenia można zrobić próbę, czy zalążnie są wszystkie zapłodnione, i w kolejnym odcinku pokażę, jak się robi test wstrząsowy. Dziękuję i zachęcam do obejrzenia kolejnego odcinka.